Wiem, że nie jest łatwo uwierzyć w to, że istnieje pewna głębsza harmonia, która w niezwykły sposób spaja nasze czyny, myśli i uczucia w jedną wielką całość. Ale pozwól, że opowiem Ci historię o tym, jak przez lata próbowałem zdobywać rozmaite rzeczy, od pieniędzy, przez przyjaźnie, po szacunek otoczenia, nie rozumiejąc, dlaczego czasem nawet najbardziej staranne wysiłki obracały się w niwecz. Utkwiłem w myśleniu, że świat jest pasmem nieprzewidywalnych zdarzeń, a powodzenie albo porażka to raczej kwestia przypadku. Potem zacząłem poznawać różne tradycje duchowe, zwłaszcza nauki czerpane z buddyzmu i filozofii wschodu, gdzie zafascynowały mnie koncepcje karmy i powracającego echa działań. Właśnie wtedy uświadomiłem sobie, iż to, co nazywaliśmy w dzieciństwie magicznym zwrotem za dobre lub złe uczynki, może być czymś znacznie głębszym, wewnętrznym mechanizmem rzeczywistości, który nie tyle kara czy nagradza, co raczej dba o równowagę w świecie. Z biegiem lat zacząłem uważniej patrzeć na własne życie i spostrzegłem, że za każdym razem, gdy czyniłem coś pozornie drobnego, ale z intencją dobra dla kogoś, w jakimś innym momencie ta energia wracała, niekoniecznie od tej samej osoby, niekoniecznie w takiej samej formie, lecz pojawiała się i pukała do moich drzwi w chwili, gdy najmniej się tego spodziewałem. Nad tym właśnie rozwodziłem się przy ognisku z przyjacielem, a on słuchał mnie uważnie i tylko potakiwał z uśmiechem. Po pewnym czasie zapytał: skoro tak cię to fascynuje, czemu nie opowiesz o tym innym ludziom, żeby mogli też z tego korzystać? Uznałem, że to świetny pomysł i tak oto powstał pomysł stworzenia tego obszernego filmu, w którym opowiem ci krok po kroku o 10 potężnych prawach, nazwijmy je prawami karmy, które jeśli je rozsądnie zaadaptujesz, mogą zmienić twoje życie na znacznie piękniejsze, a ciebie samego na bardziej świadomego i wolnego człowieka. A teraz, jeśli czujesz, że warto słuchać mojej długiej historii, proszę, zostaw teraz kciuk w górę, bo właśnie jesteśmy mniej więcej w szóstym zdaniu. To dla mnie sygnał, że jestem na dobrej drodze, a dla ciebie drobne kliknięcie, którym okazujesz poparcie dla tak rozbudowanej treści. Obiecuję, że z każdą kolejną chwilą napięcie będzie rosło, a ty dowiesz się coraz więcej o mechanizmach, które starożytne tradycje określają mianem karmy, a które współcześni psychologowie tłumaczą w kategoriach psychologii społecznej i samospełniających się proroctw.
Czym właściwie jest karma, zapytasz? To wielka siła, prawo równowagi, zbiór niewidzialnych reguł, które sprawiają, że świat nie pogrąża się w chaosie, a nasze działania mają konsekwencje daleko wykraczające poza chwilę, w której je wykonaliśmy. Zawsze w głowie mam pewną metaforę. Wyobraź sobie, że każdy twój czyn to okruch ziarna, który rzucasz na glebę świata. Możesz go rzucić byle jak i zapomnieć, ale on tam leży i czeka, by wykiełkować. W jednych przypadkach zbierzesz plony dość prędko, w innych będziesz musiał się uzbroić w cierpliwość, a w jeszcze innych to ziarno wróci do ciebie niesione wichurą, uderzając w niespodziewanym momencie. Tak właśnie spostrzegam działanie karmy. Jest to beznamiętny, a zarazem niezwykle sprawiedliwy łańcuch przyczynowo-skutkowy, który czuwa, aby każda energia wysłana w świat ostatecznie wróciła do źródła. Ten film jest zatem próbą rozpracowania 10 praw karmy, czy też powiedzmy karmicznych zasad, które, gdy się je raz przyswoi, stają się latarnią w życiowych zmaganiach, podsuwają strategię działania i radzenia sobie z trudnościami. Możesz je widzieć jako rady, ale w moim odczuciu działają głębiej niż zwykła psychologia pozytywna. Zdradzę ci je w formie długiej opowieści, jednego potoku myśli, tak byś chłonął je jak powieść, ale jednocześnie czuł rosnące z każdą sekundą napięcie. Co jeszcze może się okazać kluczowe dla zrozumienia własnego losu? Pierwszą myśl, jaką chcę wyrzucić na stół, można określić jako prawo zasiewu i zbioru. Polega ono na tym, że w życiu zawsze otrzymujesz to, co kiedyś wysłałeś w świat. Aczkolwiek niekoniecznie z tego samego źródła, w tej samej formie, czy w tym samym czasie. Ktoś, komu wyświadczasz dobroć, może szybko o tym zapomnieć, ale w innej sytuacji, w innej relacji pojawi się pomoc dla ciebie, pochodząca z innego kierunku i to wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujesz. Przez lata pracy w różnych środowiskach przekonałem się, że jeśli niesiesz pozytywną postawę, nie karmisz się cynizmem, prędzej czy później otwierają się furtki, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. Nie jest to żadna magia, lecz raczej dowód na to, że wzbudzasz w ludziach wdzięczność i chęć wzajemności, a te emocje prędzej czy później kształtują rzeczywistość. Ktoś powie, wielu ludzi jest niewdzięcznych, więc to bzdura.
Otóż, być może od tych niewdzięcznych niczego nie dostaniesz, ale oni nie są jedynymi ludźmi na świecie, a prawo karmy i tak zadba, byś otrzymał to, co ci się należy, z innej strony, w innej formie. Potem pojawia się druga zasada – prawo twórczej mocy. Rozumiejąc je, człowiek uświadamia sobie, że nie jest biernym pasażerem swojego życia, lecz kierowcą. Nie chodzi o to, by obwiniać siebie za wszystko, co złe, ale żeby pojąć, że mamy wpływ na naszą przyszłość. W każdej chwili możemy zdecydować, czy utkniemy w marazmie, czy też spróbujemy budować inny scenariusz. Choćbyś miał ciężki start, braki w różnych obszarach, to jednak decydujesz, na czym się koncentrujesz i jakimi ludźmi się otaczasz. To, czy postanowisz pogłębiać wiedzę, rozwijać swoje talenty, czy raczej taplać się w narzekaniu, stanowi realną różnicę w tym, co stworzysz w przyszłości. Wiele lat trwało, zanim zrozumiałem, że na przykład lamentowanie nad losem jest najskuteczniejszym sposobem, by wciąż tkwić w stagnacji, bo w ten sposób programują się swoje myślenie i wybory, co przekłada się na to, jak wygląda twoja realna ścieżka. Trzecia w kolejce jest prawo pokory, które woła: nie da się rozwiązać problemu, jeśli w ogóle nie przyjmiesz do wiadomości, że on istnieje. Do dziś pamiętam moment, w którym dopiero po latach zrozumiałem, że regularne spóźnianie się do pracy nie wynika wcale z odległości czy korków, ale z tego, iż nie umiałem zorganizować się wieczorem dnia poprzedniego i wstawałem za późno. Co więcej, dopóki nie przyznałem, że to moja wina, sam skazywałem się na brak postępu. Prawo karmy w tym wymiarze objawia się tak, iż jeśli nie uznasz stanu rzeczy, jeśli będziesz robić uniki, rzeczywistość i tak cię dopadnie. Dopiero przejęcie odpowiedzialności, tak, to ja muszę coś zmienić, daje szansę na dalszą poprawę. Kolejne prawo, które mnie osobiście mocno poruszyło, to prawo wzrostu. Ogrom ludzi uważa, że zmienią rzeczywistość, zmieniając na przykład miejsce zamieszkania, środowisko czy pracę. Prawda jest jednak taka, że dokądkolwiek się udasz, zabierasz ze sobą swoje myśli, nawyki, przekonania i traumy. To w tobie tkwi klucz do szczęścia, nie w zewnętrznych dekoracjach. Jeżeli ignorujesz tę prawdę, może okazać się, że wyjeżdżając gdzieś daleko z powodu jakiejś trudności, wcale nie rozwiązałeś problemu, bo on wciąż mieszka w twojej głowie. Dopiero rozwój wewnętrzny, gotowość do zajrzenia w głąb siebie, czasem zmierzenia się z ciemnymi zakamarkami osobowości, prowadzi do zmian, które mają trwały charakter i przyciągają lepsze okoliczności.
Następna zasada. Prawo odpowiedzialności. Może w pierwszej chwili brzmieć brutalnie, bo wzywa nas, by przestać rozkładać ręce i mówić: to oni mnie skrzywdzili, to ich wina, że tak się stało. Oczywiście nie chodzi o to, by zaprzeczać czyimś krzywdom, ale zawsze, w każdej sytuacji jest jakiś obszar, za który odpowiadamy my sami, chociażby to, jak zareagowaliśmy na zranienie, jak dalej poprowadziliśmy sprawy. Często, dopóki nie weźmiemy steru w swoje dłonie, czujemy się ofiarami, a rola ofiary nie pozwala rozwijać się i czerpać pełni życia. To też należy przyglądać się okolicznościom i pytać, co w tym jest mojego, nad czym mogę zapanować, co mogę poprawić w sobie. Kiedy tak zrobisz, zyskasz siłę do zmiany, a jednocześnie karma będzie sprzyjać twojej intencji uwolnienia się od destrukcyjnych wzorców. Kolejna, szósta sprawa, to razem prawo połączenia. Wszystko, co robimy, nawet najmniejszy gest, wpływa na całe nasze życie i na ludzi dookoła. Zyski oraz straty, błędy i sukcesy, wszystko to splecione jest w jedną sieć, która ostatecznie wraca do nas samych. Drobne wybory, które wydają się mało istotne, w dłuższej perspektywie decydują o tym, kim stajemy się. Jeśli stale wybierasz drogi na skróty, prędzej czy później doświadczysz skutków takiego działania. Z kolei jedna, z początku niepozorna decyzja, aby kogoś wesprzeć albo wziąć się do roboty, może się przeobrazić w lawinę pozytywnych wydarzeń. W perspektywie karmy te nitki tworzą ogromny gobelin, a każda niteczka ma znaczenie. Siódma zasada, prawo skupienia, uświadamia, że nie da się jednocześnie koncentrować na dwóch sprzecznych celach, ani równo kierować uwagi na zbyt wiele spraw. Jeśli w środku przepełnia nas chaos, część energii zawsze się marnuje, przez co narzekamy na brak efektywności. Tymczasem, gdy wybierzemy coś, co naprawdę jest dla nas ważne i do tego dostroimy całe myślenie i działanie, wtedy wszechświat jakby kieruje światło reflektora tam, gdzie celujemy i otwiera się masa możliwości. W moim przypadku zobaczyłem, że kiedy próbowałem jednocześnie rozwinąć 5 projektów, w żadnym nie robiłem dostatecznego postępu, bo stale przeskakiwałem z jednego do drugiego. Dopiero kiedy jasno określiłem priorytety i konsekwentnie realizowałem je dzień po dniu, pojawiły się wyczekiwane owoce pracy. Ósme prawo, prawo dawania i gościnności, z kolei przypomina, że tak naprawdę nic trwałego i cennego nie rodzi się z egoizmu.
Gdy zacząłem częściej pomagać ludziom bez oczekiwania odwzajemnienia, zauważyłem, że i mnie świat zaczął wspierać. Przy okazji poszerzyłem krąg kontaktów, a także poczułem głębszy sens w codziennych aktywnościach. Jednak, co kluczowe, dawaj i zapraszaj innych z czystą intencją, a nie z kalkulacją zysku. Karma rozumie intencje lepiej niż tysiące słów. Rzadko kiedy to, co robimy jedynie z wyrachowania, wraca do nas w formie szczęścia. Raczej rodzi późniejsze rozczarowanie. Tymczasem czyste serce tworzy czyste skutki. Dziewiąta z omawianych tu prawd to prawo obecności. Nie możesz efektywnie czerpać z życia i z karmy, jeżeli twoje myśli wciąż uciekają do tego, co było albo co będzie. Minione wydarzenia są już spisanymi rozdziałami, których nie zmienisz, a przyszłość dopiero się narodzi i może przybrać inny kształt, niż sobie w tej chwili wyobrażasz. W zen często słyszymy: przeszłość już umarła, przyszłość jeszcze się nie narodziła, więc jedyne, co masz realnie w dłoniach, to chwila obecna. Nie oznacza to porzucenia planowania, tylko zrozumienie, że wszystko faktycznie dzieje się teraz. Gdy tracisz czas na wspominanie dawnych błędów albo umniejszanie swoich możliwości w związku z lękiem o jutro, tak naprawdę rezygnujesz z działania w chwili, która może coś zmienić. Obecność buduje w nas spokój i uwalnia od nerwowego szarpania się z cieniami dawno minionych doświadczeń. I wreszcie dziesiąta reguła, prawo zmiany, pokazuje, że jeśli gdzieś wciąż powtarza się niechciana sytuacja, to widać niczego się jeszcze nie nauczyłeś. Albo przyciągasz wciąż ten sam typ partnera, który cię nie szanuje, albo powtarzasz w kółko te same błędy w pracy, ciągle narzekając, że szef cię nie docenia. Wszechświat daje ci ponownie ten sam scenariusz, abyś wreszcie zrozumiał, że czas poszukać innego rozwiązania albo zmienić własne nastawienie. Gdy w końcu odważysz się przełamać schemat, zmiana następuje lawinowo i uwalnia cię od tego przewlekłego pecha. Rozumiejąc to, lepiej odkryć, że kluczowa w życiu jest wewnętrzna elastyczność, gotowość do powiedzenia dość i spróbowania czegoś inaczej, zamiast po raz setny wchodzić w tę samą sytuację. Ale to wciąż nie wszystko, bo tak jak obiecałem, jest jeszcze bonus, 11. zasada zwana prawem cierpliwości. Możesz budować wymarzony los, ale nie stanie się on natychmiast. Wielu ludzi zniechęca się, bo zasiewają ziarno w poniedziałek i już w piątek chcieliby zbierać obfite plony.
Niestety, tak to nie działa. Natura pokazuje nam, że wszystko ma swój cykl. Jeśli nie zadbasz o glebę, nie podlejesz rośliny wystarczająco długo, to nic z niej nie wyrośnie. Zgodnie z karmą, owoce pojawią się wtedy, gdy będą dojrzałe, a nie wtedy, gdy ty będziesz w desperacji. Dlatego tak istotne, by trwać w konsekwencji, nawet jeśli przez pewien czas nie widzisz wielkich efektów. Jeśli dzień w dzień będziesz słać w świat dobrą energię i pracować nad sobą, pewnego poranka obudzisz się i spostrzeżesz, że twoja sytuacja zmieniła się nieodwracalnie na lepsze. Czy to w kontekście relacji, finansów, czy zdrowia, cierpliwość jest tym, co pozwala karmie wypełnić swoje zadanie. I tak dochodzimy do końca naszego długiego, rozbudowanego wywodu, w którym starałem się przybliżyć Ci 10 plus 1 kluczowych praw karmy. Mam nadzieję, że czułeś narastającą ciekawość i ochotę, by wziąć je sobie do serca i zastosować w praktyce. Te zasady nie są skomplikowanymi przepisami, raczej ogólnymi drogowskazami, dzięki którym wyzwalamy się z roli biernych ofiar losu. Pamiętaj, że wszystko, co robisz i kim jesteś, ma znaczenie w dłuższej perspektywie. Zło wysłane w świat w końcu wróci do ciebie w innej formie, a dobro zawsze kiełkuje, by w swoim czasie wydać piękne owoce. Mówiąc to, zachęcam cię gorąco, byś, jeśli jeszcze nie zostawiłeś lajka, zrobił to teraz, a jeśli mój kanał nie jest jeszcze na twojej liście subskrypcji, zapraszam cię do dołączenia. W następnych nagraniach postaram się pogłębić niektóre z tych tematów i pokazać Ci, jak realnie możesz korzystać z praw karmy, by w sposób świadomy budować szczęście i harmonię. Dziękuję Ci za wytrwałość w słuchaniu i życzę, abyś od dziś podchodził do życia z otwartym sercem i umysłem, gotów zauważać, jak Twoje czyny zapoczątkowują lawinę zdarzeń. Niech dobro, które wysyłasz, wraca do Ciebie pomnożone, a każda zmiana, której zapragniesz, dokonuje się z pełnym zrozumieniem, iż jesteś twórcą i odbiorcą jednocześnie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia przy kolejnym, równie obszernym materiale.